Tak! Tak, tak! Bardzo chcę! Yuki, ty też o tym chcesz, tak? Ty też chcesz, tak? No wiem, że ty też chcesz. Hejka, witajcie. Dzisiaj będę adoptować chomiczka. No to zaczynamy! <laughs> Hurra! Mam już przygotowaną klatkę, jedzenie i domek. Trociny też. Wodę mam nalaną, tylko jeszcze trzeba będzie przefiltrować ją. Wszystko jest wyczyszczone, miski wymyte, kołowrotek jest czysty. No to widzimy się już przy chomiczku, pa pa! Jestem teraz w naszej bawialni i szykuję rzeczy do transportu chomika. Zobaczcie, tutaj w tym transporterku, transporterek to jest karton, są trociny, domek i ziółka. Nie kupuję jednak chomika, tylko go adoptuję. Teraz Wam pokażę jeszcze klatkę. Tutaj jest woda, są drabinki, kolba, miska, specjalne drewniane schodki i kołowrotek. Dobrze, no to widzimy się w samochodzie. Pani już czeka. Mamy długą podróż do pokonania. Hej, zobaczcie, jaki fajny chomiczek. Jak go wzięłam na ręce, to trochę się wiercił.
Jakie ma futerko, co czułaś?
Takie fajne, mięciutkie. Siedzi w tym domku i siedzi.
To co dalej?
Idziemy do domu. Będziesz teraz ze mną. Przyzwyczaisz się powolutku do mnie. Be, ciuciula, mama, jestem malutki, malutki, malutki bobasiek. Właśnie wyciągam go z pojemnika i wkładam do klatki. Zobaczcie, jak to się robi. Bierzecie tak chomika i idziecie powoli, wkładacie go do klatki. Gdzie by tu ciebie włożyć? Na razie na jedzonko. Wkładacie chomika i on sobie robi dowolne rzeczy. Zamykacie klatkę. Na razie mój chomik boi się mnie, więc przypominam o wciskaniu łapek w górę i do następnego odcinku. Pa, pa!